Witam Was ślicznie. <laughs> Ja muszę wyłączyć laptopa. Jestem w trakcie oglądania, nie wiem, czy kojarzycie. Ja jak mieszkałem w Anglii, Sara <laughs> pokazała mi na Netflixie Naked Attraction, <laughs> że wybierają sobie partnerów po <laughs> zaczynając pokazywanie od dołu, <laughs> czyli po miejscach intymnych, później po klacie i na końcu jest mm, pokazana mm, buzia. I tak jakoś się wciągnąłem w to. Może troszeczkę jestem wypuszczony. Może troszkę jestem wypuszczony i dlatego, ale trochę mnie to śmieszy w wybieranie miłości po, wiecie, po nagości. Ale może tak by było dobrze. Ja sobie przyszedłem do Was pogadać i zrobić kolację, chociaż ja, ja ostatnio bardzo dbam o linię i mam ochotę na taki comfort food. Została mi połowa tych krewetek, połowa opakowania. Miałem to zamrożone, odmroziłem sobie dzisiaj i zrobimy sobie, wiecie co, takie krewety, tylko tyle, że brakuje mi, wiecie co, pietruszki do tego. A na fakt, że jest niedziela, raczej nigdzie tego nie dostanę, ale nadrobię sobie mm, czosnkiem, troszkę zasmażymy cebulkę i mówię, i zrobimy sobie pyszne jedzonko. Mam ochotę coś dobrego sobie zjeść. Ja sobie dzisiaj chilluję po, po wczorajszym evencie w domku. Odpoczywam i jest już około godziny siedemnastej, więc przyszedł czas, żeby cokolwiek skonsumować. Zacznę sobie od obrania czosnku. Ja w daniach bardzo lubię czosnek. Bardzo. Tym bardziej staram się szukać tego polskiego czosnku, nie tego chińskiego, gdzie, mm, gdzie teraz jest wszędzie dostępny, bo to jest całkiem inna przestrzeń smaku. I cztery takie ząbeczki czosnku myślę, że będą wystarczające do tej ilości krewetek. Będę sobie oglądał dzisiaj to Naked Attractive, szamał te krewety, wstawiłem sobie wodę na makaron i takie żarełko sobie dzisiaj zrobimy. Długo teraz będę sam, dlatego że, że no, mm, chłopak, z którym się spotykam, wyjeżdża na, na tak jakby biznesowo i, i nie widzimy się zbyt często. Chociaż mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy, bo już mi się troszkę tęskni.
I, i mówię, zostały mi te krewety z tej romantycznej kolacji, więc no szkoda, żeby one leżały zamrożone. Odnośnie eventu, powiem Wam szczerze, ja tak troszkę nie wierzę w moc tych kamieni. Chociaż jest dużo osób, które, które no wierzą, wierzą w ten przekaz tego, mm, tego wszystkiego. Ale tak mnie urzekły niektóre rzeczy. W ogóle tak piękne jest to miejsce, gdzie, mm, gdzie ten butik się znajduje, bo to się znajduje praktycznie przed rynkiem u nas w Radomiu. Więc miejsce przepiękne. Ja się zakochałem. I pisałem dzisiaj z właścicielką tego butiku. Zapraszała mnie, żebym sobie tam pooglądał te rzeczy na spokojnie. I chyba tak zrobię, na dniach się tam przyjdziemy, bo sporo tych rzeczy strasznie wpadło mi w oko. Był taki piękny, piękna biżuteria na ciało. Nie wiem, czy, czy kojarzycie, jak są te łańcuszki takie na ciało. Tak mnie to urzekło, tak chciałbym mieć coś takiego. I wiecie, i też warto jest wspierać osoby, które, które prowadzą własne biznesy, bo to jest ciężka misja w tych czasach, bardzo ciężka misja prowadzić własny biznes. To jest ogromna odpowiedzialność, mm, ogromny stres, rozumiem to doskonale. Event był przecudowny, spotkałem wielu ludzi mm, i to jest dla mnie tak cudowne, jak, jak, jak tyle osób mi już w tym Radomiu kojarzy i, i w ogóle, że moje serce totalnie rośnie, jak, jak dostaję tyle komplementów i, i tak jakby ta moja praca na YouTubie jest uhonorowana. Serducho mi rośnie, no ale jutro już powrót do rzeczywistości. Zaczynamy pracę. Zaczynamy, wiecie, działanie od samego rana. Więc ta niedziela jest takim dniem, gdzie mogę naprawdę odsapnąć. Mogę troszkę sobie pochillować z wami. Udaje mi się też, posłuchajcie, nie zaniedbywać przez pracę YouTube'a. Bałem się tego bardzo, że, że nie będę miał tyle czasu, co wcześniej, a tu miłe zaskoczenie. O, ja sobie odrobinę tego czosnku mm, przysmażę, ale jeszcze potrzebuję odrobinę cebuli, bo to fajnie podkreśla smak.
O. Też myślę o jakimś konkursie, który chciałbym zorganizować do FaceMed. Tylko tu jest duży problem, bo, bo nie wszyscy są z Radomia. Nie wszystkie osoby są z Radomia i, i nie wiem, jak tą sytuację mógłbym, mógłbym rozwiązać. Chcielibyście w ogóle jakiś taki konkurs, żeby, żeby zrobić? Byłoby mi bardzo miło. Dajcie mi znać w komentarzach, co o takim czymś myślicie, żeby zorganizować. Cebulki, cebulę wezmę, pokroję, tak wiecie, dosyć niechlujnie, bo ona i tak będzie zasmażona, ona będzie robiła tło do tego wszystkiego. To wszystko pójdzie na maśle. <laughs> Nie jest to super, super, wiecie, dietetyczne danie, ale damy radę. Nic mówię. Tyle tego wszystkiego. Ja załączam taki mały trik kulinarny. Ja, żeby wydobyć taką słodycz i pełny smak czosnku, wrzucam go na suchą patelnię na chwilę, żeby on się zarumienił i dopiero wtedy dodaję to masełko, tylko to trzeba tego momentu bardzo dobrze pilnować. I trzeba to wszystko bardzo dobrze wyczuć. Z krewetkami tak samo. Ja, póki to wszystko się ładnie nie zeszkli, dodaję sobie te krewety, żeby one złapały te wszystkie smaki i przeszły tym wszystkim. No, wyglądają one troszkę przerażająco z tymi oczami. Ale to jest sama przyjemność jedzenie, wiecie co, jedzenie tych krewetek, mm, obieranie ich z tych pancerzyków. Mm, ja trochę nie rozumiem ludzi, którzy jedzą te, te krewetki, które wyglądają jak robaki. To za granicą jest karma. <laughs> Karma dla, dla, karma dla ryb. O. A u nas ludzie cieszą się z tych krewetek takich malutkich. To jest obrzydliwe jak dla mnie. Ja wolę sobie poszukać, pojeździć po mieście i, i mówię, i zjeść dobrą krewetę niż, niż te robaki. A mówię, do krewetek wystarczy odrobina. Mówię, tutaj dobrze by było zalać je winkiem, no ale nie mam, a szkoda mi kupować całe wino do, mm, do krewetek, bo pewnie bym je wypił.
<laughs> I mówię, trochę cebuli, trochę czosnku, odrobina makaronu. Ja wam w ogóle muszę polecić bardzo dobry, dobry makaron. To jest taki włoski makaron, który naprawdę robi robotę. Ja go kupiłem bodajże w Lidlu. Bodajże w Lidlu. I to jest takie prawdziwe, pra, prawdziwe spaghetti, które nie, nie smakuje głównie mąką, tylko naprawdę ma przepyszny smak. Wiecie co? Smak takiego włoskiego, dobrego makaronu. Niech te krewety się robią. Ja doleję odrobinkę wody, żeby to wszystko, wiecie, przeszło smakiem. I czekam na, na wodę na makaron. Dosyć spora ilość czarnego pieprzu, takiego, wiecie, mielonego. Ja wolę, wolę ten pieprz taki mielony z młynka. On ma całkowicie inny smak. Możecie się sobie wyobrazić, jak ślicznie, jak morsko to wszystko pachnie. Boże, jak ja kocham owoce morza, a u nas w Polsce jest to tak ciężko dostępne, żeby dostać dobrej jakości rzeczy. W ogóle zrobiłem sobie deserki, zaraz wam pokażę. Z tego Alpro, z tego Alpro, co ostatnio kupiłem, zrobiłem sobie z, mm, o Jezu, jak to się nazywa? Z nasionami chia, taki deserek. Zrobiłem dwa te deserki, będę miał na śniadanko taki zdrowy, zdrowy deserek. Krewety robią się już, zobaczcie, takie ładne i, i, i rumiane, ale wrzucę odrobinę tego makaronu. Ja nie chcę dużo, chociaż nie, może, może jeszcze troszeczkę dołożę. O, pyk. Nie więcej, bo tych krewetek jest sporo. I posłuchajcie, dorzucę odrobinę grana padano, niech to się rozpuści i dzięki temu zrobi się ten sosik taki kremowy. I wiecie, i nabierze to smaku. Odrobinka, no pół takiej chochli tej wody z, z makaronu, albo może odrobinkę jeszcze dodam. O, pyk. I śmietanka trzydziestka. Dosłownie odrobina dla zabielenia tego sosu. Czas skosztować tych dobroci. Wziąłem sobie mojego złotego sztućca i zaraz spróbujemy, jak to wyszło. Bardzo kremowy ten sos. Mm.
Bardzo kremowy. Te krewety to jest rozkosz dla duszy, rozkosz dla podniebienia. Mm. Kocham takie dania. Uwielbiam. Kocham w ogóle seafood. Naprawdę. To jest prostota mm, i ile smaku w tym wszystkim jest, to sobie nie zdajecie sprawy. Przyjemnie by było mieć do tego jeszcze, wiecie co, pietruchę. Ja sobie tak lubię <laughs> obrać tą krewetę i w tym sosie. Mm. Ma to potencjał. Ma to potencjał. Jak tylko znajdę, znajdę znowu te krewety, to na pewno sobie zakupię i pomrożę, żeby mieć w zanadrzu. I największa przyjemność jest w obieraniu tego wszystkiego i w zabawie, i w tym, że my możemy to zjeść rękoma, wyczyścić sobie, przyrządzić. Mm. A ten makaron w tym kremowym sosie to jest jakiś absurd. I to jest chwila roboty, minimum składników, mm, a smaku jest wiele. Chciałbym gdzieś znaleźć świeżą ośmiornicę i sobie przyrządzić taką grillowaną. Ja się kulinarnie bardzo lubię odkrywać, bardzo lubię próbować i bardzo lubię się uczyć. Bo wszystko przychodzi z czasem. Wiecie, wszystko przychodzi nam z praktyką. Mm. Ubóstwiam. Ten makaron też wyszedł genialny. Przez to grana padano, przez ten ser, to całe danie nabrało naprawdę kremowości. Połączenie sera, śmietany i masła, bomba kaloryczna, ale warto czasami tak zgrzeszyć. Ja jutro może przed pracą pójdę na tą siłownię po tym, po tym posiłku. Ale przyjemnie mi było z wami pogotować. Ja się zabieram, ja się zabieram za, za jedzonko i oglądanie Naked Attractive. Kolejny dzień się zaczął. Ja czekam sobie na klientkę.
Zaczyna mi zdrowieć ta cera. Jestem zachwycony, ale zacząłem pić takie specyfikacje. Co to, Kasiu, jest?
Jarmuż zielony.
Jarmuż czy jęczmień?
Młody. Je, aj nie.
Jęczmień i jarmuż. Więc my z Kasią zaczynamy sobie de- detoksykację organizmu. To, to mój drugi raz. Wasze zdrowie. Już różne rzeczy z wami piłem. Bo ja wiesz co, Kasiu, ja z moimi widzami zawsze takie niedobre rzeczy zaczynam pić, żeby mi było głupio później, jak nie piję. I tak zacząłem pić e, siemię lniane, które jest glutem. Wiesz, jakie to jest siemię lniane? I powiem ci, od lata do tej pory, już nawet wcześniej, gdzieś w kwietniu zacząłem pić. I cały czas piję, więc to też. Będziemy kupować to na spółę.
Tak.
O, i z samego rańca będziemy sobie zaczynać od takiej szklany, tego młodego jęczmienia. I na co to jest dobre? Na, na trawienie?
Na jelita i ma bardzo dużo witamin.
Uff, ale daje radę, to nie jest jakieś niedobre.
A, C, K.
Można to robić z tym, z jogurtem, tak? Czy co Paulinka mówiła?
Tak, z tego w ogóle można robić koktajle różnego rodzaju, nie? Że się proszę.
Nie ma takiej tragedii, naprawdę nie ma tragedii, tylko wiesz, co mi przeszkadza? Ta mączność tego.
Jakiś zasadowy jest.
Tak, wasze zdrowie finiszuje. Uff. No mówię, czego się nie robi dla zdrowia. Nie wiem, gdzie uciekają mi te dni wszystkie. I jak ten czas szybko mija. I jak on biegnie błyskawicznie. Dzień za dniem. Każdego coś innego się dzieje. Mm. Mam nawcierkowane włosy. Nie są tłuste, są nawcierkowane. Ja rano sobie umyję główkę przed pracą. Jutro wszystko otwieram. Dzisiaj miałem bardzo produktywny dzień, bo hmm, nakręciłem cudowną rolkę. Cudowną. Może uda mi się ją tutaj wrzucić. Tylko tyle, że będę musiał, posłuchajcie, chociaż nie, zobaczycie sobie na, na moim Instagramie, więc mm, zapraszam do obserwowania, jak ktoś jeszcze nie obserwuje, bo sporo rzeczy tam ostatnio wrzucam. Mm. Zacząłem testować nowy kolagen i już jakiś czas, około półtora tygodnia, i powiem Wam, że genialnie się czuję. Wiecie, że ja miałem taką chwilową, chwilową akcję z tym kolagenem latem I widziałem różnicę, ale troszkę, troszkę tam, wiecie co, przerwałem to wszystko. Teraz testuję taki kolagen, który, który jest w ogóle słodzony stewią. dwa i pół tysiąca uncji tego kolagenu jest, więc troszeczkę więcej niż ta norma. Jest przyjemny, bo jest w saszetkach. Robimy sobie taki koktajl. Możemy dodawać do jogurtów, spoko sprawa. I na początku ja może miałem ten wysyp tego wszystkiego, bo moja skóra tak reagowała. Chociaż nie wiem, to są takie moje spekulacje, ale jak widzicie, ja potrafię, potrafię swoją skórę <laughs> wyprowadzić z ruiny. Już nawet niewiele tych przebarwień mi zostało. I tak jakoś kreatywnie ostatnio działam. Mam dobrą falę. Mam dobrą falę, dobry przypływ energii. W weekend po pracy chcemy jechać, yy, nazywajmy go absztyfikantem, z moim absztyfikantem, do mojej znajomej do Warszawy, bo hmm, chyba potrzebujemy zmienić trochę otoczenie. Chcemy iść sobie na imprezę. Ta Warszawa jest troszkę bardziej prywatna i nie ma tylu oczu skierowanych. Więc doszedłem do wniosku, że, że stolica będzie dobrym rozwiązaniem. Zobaczę się z moją koleżanką. Hmm, pójdziemy sobie gdzieś na kluby. Yy, może na jakieś dobre jedzonko. Oj, przepraszam Was bardzo, ale jest już, jest już dosyć późno. I troszkę mi się buźka, wiecie, drze do spania. No ale mówię, troszkę Wam zupdate'uję. Ja staram się tak czy siak dużo wrzucać. Mam dużo kosmetyków nazbieranych do testu. Jutro mam pracę, pojutrze mam okulistę, to może jak załatwię tego okulistę, to uda mi się ten test nagrać. No raczej do okulisty nie pójdę w makijażu, mi tam w tych oczach będzie grzebał. To tak <laughs> średnio, ale po, jak uda mi się szybko wyrobić, to chciałbym taki parogodzinny test nagrać, no ale zobaczymy, jak te filmy będą wrzucane, bo jest blisko tego weekendu, z tego weekendu chciałbym coś nagrać. I wiecie, to życie tak się ostatnio szybko toczy, bardzo. Też mamy zaplanowanego Sylwestra najprawdopodobniej już z paroma osobami. Też musimy ogarniać pewne rzeczy, no bo już został miesiąc tak naprawdę do Sylwka, no troszeczkę ponad.
A też długo się do Was nie odzywałem i pomyślałem, że przed snem zupdate'uję Wam, co się u mnie dzieje. Wy zawsze mi piszecie, co się u Was dzieje, więc też czasami mam ochotę do Was pogadać. Ja idę spać. Nie kończę tego vloga jeszcze, bo nie wiem, co przyniesie jutrzejszy dzień. Ale na tą chwilę dobranoc. Takiego obrotu sprawy się nie spodziewałem, że spadnie pierwszy śnieg dzisiaj. No okej. Okay. Jest fajnie, jest bardzo rano jeszcze. Ja wam powiem szczerze, że wyspałem się jak nigdy. Wczoraj położyłem się bardzo wcześnie spać. I chyba to była dobra decyzja, żeby położyć się tak wcześniutko. Jezu, lecę. Żeby położyć się tak wcześniutko do łóżka. Jak na mnie oczywiście. Bo mam całkiem inną energię. I dobra, startujemy dzisiaj. Startujemy. Ja zaczynam o dziewiątej. Wszystko, więc otwieram dzisiaj. Jestem już na miejscu. Oj, jak tu cieplutko. Troszkę mi buzia zmarzła przez ten czas drogi. Oj. Nie wiem, czy przestawiliście się na, na ten etap zimowy, czy jeszcze nie. Ja jeszcze nie jestem nastawiony na <laughs> to zimowanie, że tak powiem. Zaczynam ten dzień, nie zostało mi nic innego, tylko pożyczyć wam miłego dnia, miłego oglądania i do następnego. Napiszcie w komentarzach, co u was.